Współczesna nauka potwierdza, że ludzki umysł skrywa ogromny potencjał, wciąż jednak pozostaje on dla nas zagadką. Czy możliwości, o których dziś jedynie spekulujemy, kiedyś staną się częścią naszej codzienności? Czy niezwykłe zdolności psychiczne okażą się czymś, co każdy z nas będzie mógł rozwijać i wykorzystywać? W tym materiale przyjrzymy się fascynującym przykładom ludzkich zdolności parapsychicznych, umiejętnościom, które choć dziś wydają się niezwykłe, przy odpowiednim treningu mogłyby stać się dostępne dla każdego. Być może tajemnice umysłu czekają tuż za rogiem, gotowe, by stać się częścią naszego codziennego życia. Lewitacja, czyli zdolność unoszenia się wbrew prawom grawitacji, od wieków budzi fascynację i kontrowersje. Wyobraź sobie człowieka zawieszonego w powietrzu bez żadnego widocznego wsparcia. Czy to cud, czy jedynie sprytna iluzja? Choć wielu sceptyków uznaje takie zjawisko za niemożliwe, historia zna przypadki osób, które miały rzekomo opanować tę niezwykłą umiejętność. Jednym z najsłynniejszych przykładów jest święty Józef z Kupertynu. Jego lewitacje przyciągały duże zainteresowanie i odbywały się na oczach setek świadków, w tym kardynałów, papieża, a nawet inkwizytorów. Proces kanonizacyjny świętego Józefa obejmował dokładne badania i analizy, a w archiwach zachowały się zeznania aż 150 świadków. Co więcej, Kościół tamtego czasu, znany z rygorystycznego podejścia do cudów, nie miał powodów, by pochopnie uznać zjawisko za autentyczne. Mimo to Józef przez lata budził zarówno podziw, jak i nieufność, a jego życie obfitowało w wyzwania, w tym okresy izolacji i ograniczonej swobody. Lewitacja nie jest jednak domeną wyłącznie chrześcijaństwa. Opowieść o unoszeniu się w powietrzu pojawia się niemal we wszystkich duchowych tradycjach świata. Wiele z nich sugeruje, że zdolność ta może być naturalnym efektem zaawansowanej praktyki duchowej. Być może to znak, że gdy człowiek zanurzy się głęboko w sferę spirytualizmu, granice tego, co możliwe, przestają obowiązywać. Telekineza, czyli zdolność przesuwania obiektów siłą umysłu, od lat intryguje zarówno badaczy, jak i miłośników zjawisk paranormalnych. Część naukowców sugeruje, że zjawisko to może być związane z generowaniem intensywnych pól elektromagnetycznych i sygnałów akustycznych trwających ułamki sekundy.
Inni natomiast wiążą je z psychokinezą, czyli wysiłkiem mentalnym, który rzekomo pozwala umysłowi wpływać na materię. Jednym z kluczowych problemów w badaniu telekinezy jest jej niezwykła rzadkość. Mimo to w ostatnich dekadach naukowcy tacy jak dr Robert G. Young z Uniwersytetu Princeton podjęli próbę zgłębienia tego fenomenu. W ramach prac Laboratorium Badań nad Anomaliami przeprowadzono tysiące eksperymentów z udziałem setek osób reprezentujących różne grupy wiekowe i zawodowe. Jednym z testów było poruszanie wahadłem zamkniętym pod przezroczystą osłoną, zadanie wymagające pełnej koncentracji. Wyniki były zaskakujące. Pięcioro uczestników zdołało manipulować wahadłem w dowolnym momencie i na dowolną odległość, a u kilku innych sukces odnotowywano sporadycznie. Niektórzy badacze sugerują, że telekineza nie jest zjawiskiem nadprzyrodzonym, lecz pozostałością zdolności, które nasi przodkowie mogli wykorzystywać na co dzień. Być może w głębi naszych umysłów nadal kryją się te niezwykłe umiejętności, czekające na odkrycie i rozwój. Eksterioryzacja, znana również jako projekcja astralna, często pojawia się w popkulturze, na przykład w filmach takich jak Insidious czy Doctor Strange. To niezwykłe zjawisko polega na odłączeniu świadomości od ciała fizycznego i eksploracji otoczenia w sposób wykraczający poza pięć tradycyjnych zmysłów. Choć temat ten od lat budzi kontrowersje, zdarzają się eksperymenty, które rzucają nowe światło na tę tajemniczą zdolność. Jednym z najbardziej intrygujących przypadków jest doświadczenie Harolda Shermana, znanego medium, który w 1974 roku postanowił odbyć astralną podróż na Merkurego. W tym samym czasie robotyczna sonda kosmiczna Mariner 10 zmierzała w kierunku planety. Sherman po odbyciu astralnej wyprawy stwierdził, że Merkury posiada bardzo cienką atmosferę. Jego twierdzenia zostały na początku wyśmiane przez naukowców zaangażowanych w projekt, ponieważ planeta uchodziła za pozbawioną atmosfery. Ku zaskoczeniu wszystkich dane przesłane przez Mariner 10 potwierdziły, że Merkury faktycznie posiada delikatną atmosferę. Okazało się, że Sherman miał rację, co wywołało niemałe poruszenie w środowisku naukowym.
Pirokineza to fascynujące zjawisko, które umożliwia kontrolowanie i tworzenie ognia za pomocą samej siły umysłu. Ta niezwykła zdolność, polegająca na manipulowaniu płomieniami, od dawna rozpala wyobraźnię wielu ludzi. Większość osób, które twierdzą, że opanowały pirokinezę, ogranicza się do gaszenia lub kontrolowania istniejącego ognia, jednak nieliczni przekonują, że potrafią także wywołać płomienie z niczego. Choć sceptycy odrzucają możliwość istnienia pirokinezy, przypadki sugerujące jej autentyczność pojawiały się w różnych częściach świata. Jeden z najszerzej omawianych incydentów miał miejsce na Filipinach w 2011 roku i dotyczył trzyletniej dziewczynki. Twierdziła ona, że potrafi przewidywać momenty, w których wybuchnie pożar, a niedługo potem dochodziło do samoczynnego zapalenia się przedmiotów, od ubrań po maty do spania i poduszki. Świadkowie, w tym policjanci i strażacy, relacjonowali, że byli naocznymi obserwatorami tych zdarzeń, które zdawały się nie mieć fizycznego wyjaśnienia. W ich obecności ogień pojawiał się spontanicznie, bez udziału dziewczynki ani żadnego oczywistego źródła zapłonu. Czy pirokineza to jedynie mit, czy może istnieją na świecie jednostki, które opanowały tę niezwykłą moc? Dr George Delgado przeprowadził szereg eksperymentów mających na celu udowodnienie, że nasze odczucia, takie jak głód, pragnienie czy pożądanie, mogą być kontrolowane poprzez wpływ na odpowiednie ośrodki w mózgu. Zdolność manipulowania aktywnością neuronalną mogłaby pomóc w regulowaniu mentalnych tendencji żywych istot. W jednym z eksperymentów dr Delgado podał małpie imieniem Ali banana, a następnie zarejestrował jej sygnały EEG. Następnie przesłał do mózgu małpy precyzyjnie dobrane sygnały elektryczne, które miały za zadanie nakazać jej wyrzucenie przedmiotu, który trzymała w dłoni. Zaskoczeni widzowie byli świadkami niezwykłego zjawiska. Pomimo głodu i chęci zjedzenia banana, Ali nagle przestał jeść i wyrzucił owoc. Dr Delgado z powodzeniem wykorzystał tę metodę do kontrolowania funkcji nerwowych, co okazało się skuteczne również w leczeniu pacjentów. Eksperymenty te stanowią dowód na to, że możliwe jest nie tylko ingerowanie w zmysły, ale także wprowadzanie określonych pomysłów do umysłów ludzi i zwierząt.
Zdolności parapsychiczne to wyjątkowe umiejętności, które można rozwijać, doskonalić i w pełni opanować. Choć każdy ma możliwość ich rozwoju, kluczem do sukcesu jest rozumienie tych zjawisk od strony technicznej, jak i regularna praktyka. Poświęcając czas na ćwiczenia, można dostrzec znaczące zmiany w swoim życiu. Umiejętność postrzegania rzeczywistości poza granicami fizycznego świata może poszerzyć naszą perspektywę, wpływając na wiele aspektów codziennego życia.